Dobra, się cofnąć na mój dywanik skoszy i szczęśliwości. Noc czwarta, o Boże, nie. Pomożesz mi. Pomożesz mi. O nie, czemu jestem wysoki jak autyzm? O nie. Autyzm gra w FNAF 1. O kurde, to tak wysoko żyrandol niemożliwy. Aż dotknę żyrandola. O kurde. Dobra. Pomożesz mi dzisiaj, to będziesz pilnować tej strony. O. Albo nie, ty będziesz pilnować. Nieważne. <laughs> Będziesz pilnować. Czekaj. Będziesz pilnować tej strony. O. Będziesz wyganiać każdego, kto będzie sprawiał problemy. Panie Cupkak. O kurwa. Od razu do okna? Znaczy się nie spodziewałem tego, szczerze. On mnie ostatnio zabił. Dosłownie mnie zabił, jak już było kurde szósta. Jesteś tutaj. Już was znam wszystkich. It's mech. Pilnujesz tam strony? Dobra. Pilnuj. Ej, przecież była zamknięta kurtyna. Żeś mnie obronił. Cupcake będzie pilnować teraz drugiej strony. Dobra. Ty idziesz. O tu na korytarz. No i się przewróci. No i żeś... Ryj. A tutaj mamy szufladkę. Tutaj mamy drugą szufladkę. Dobra. Bang. Dobra. Więc będę tak stać, to sprawdzać światła. A on się dalej będzie ruszać, ok. Fair enough. Ok, pozycja pierwsza. Dining area. Nie wiem, co ja tutaj robię.
No, widzicie, trzeba myć uszy, bo to się takie rzeczy pomija. Ja się na niego lampię, a ten się dalej rusza. I to ma sens, tak? Dobra, nie otwierać, jak dalej drapie. Okej, jest teraz w korytarzu. Trochę mu przeszkodzisz w drapaniu, ale no dobra, niech ci będzie. Fazdonger się zaśmieje, zamykamy te drzwi. Już tu... Jest coś tam? Nie. Dobra. Jestem bezpieczny absolutnie. Dzięki, Cupcake, że mnie chronisz teraz w tym momencie. A Chica jest tu, to już daleko, co, kogo to obchodzi. Dobra, bezpiecznie, safe. On się stąd nie ruszy, to też. Trochę gówno. Gdzie jest Bonnie? Sprawa rozwiązana. A ten się rusza nawet jak się na niego patrzę, no co to jest? Na poprzednim runie takim jak nie nagrywałem. Już co? Poszedł w Nieważne. Ja definitywnie słyszałem tej kroki. No, bo on przyszedł tutaj, dobra. To mogę otworzyć? Nie mogę. Dobra, nie będziesz robić run to the hill. Run to the hill. Jakby drzwi mam otwarte. Drzwi mam otwarte. Mogę wyjść. Tak? Ale nie, bo Freddy przyszedł zrujnować zabawę. O szóstej już koniec zmiany, nie, bo zostać i... Miałeś mnie chronić, śmietniku. Nienawidzę tej nocy, naprawdę. Jeszcze mi piąta zostanie. To jest zwykła noc Freddy FNAF. Na szczęście, bo ty się wywaliłeś to. Się tak postawię. O, siedź. Dobra, się będę patrzył na ciebie.
Bez rozproszeń. Dobra, to nie wyjdzie. A co my? A, Bonnie jeszcze jest. Ten już się na sekundkę, kurde, nie spojrzałem na niego. Czekaj. Ciekawe, czy jak rzucę w to, to. Serio? Okej, spieszyłem się trochę, bo Freddy jest już tutaj. On już jest tutaj, więc jak słyszę to pytanie, to wtedy zamykamy drzwi, prawda? Ej, to fajnie, że na kamerach też widać, że przechodzi. Jest naprawdę fajne. Już! Ty jesteś jakiś, ja nie wiem, kiedyś go lubiłem. Czemu jesteś odwrotnie? Kiedyś go lubiłem. Już go nie lubię. Ja friendship ended with this guy. Ja go nie lubię. No i mamy teraz żywy przykład, jak być gównem. No, co teraz? Ja się naprawdę zestrałem, jak ten Freddy stał, naprawdę. Już, tak? Już. Dobra. Te drzwi zostawię. O. Widzicie. W kuchni jest. Kontakt wzrokowy. Jep. Wszystko jest. <laughs> Widzisz, Chica, nie, nie jesteś najgorszą postacią jeszcze. Para, pa, pa, pa. Tararararara. Stay! Nie świeć. No ona przyjdzie już i tak, więc. No, proszę. No i co, no i. Bo niego nigdy tutaj nie słyszę, jak on chodzi. Mi się lać chce. Ale tu jest Freddy, więc nie mogę tego otworzyć. Już mam 18%. Jeszcze ta idzie. Nie mogę. Foksiarz się rozbiegł. Wszystko naraz. Hi, hi. <laughs> Ha, se pograłeś, naprawdę. Już nie jestem mad, tylko po prostu disappointed, okej? Warto wiedzieć. Dzieci. O. Nie, nie.